Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj nietypowo, działkowo. Musiałam przyjechać. A dlaczego musiałam przyjechać? Już Wam pokazuję. Ktoś opróżniał garaż u mnie na osiedlu. I spójrzcie na to. Pełne drzwiczki. A do czego zaraz Wam pokażę. Część zapewne też skompletowana z tymi drzwiczkami. Akumulator, reflektor, takie oprawy, licznik nie przyciąga. Coś do demontażu. W środku będzie miedziuszka zapewne. Takie cudeńko samochodowe. Być może tak, na pewno samochodowe. To nie przyciąga, antenka. Coś takiego, słuchajcie. Też nie przyciąga. Ten kolos. Nie wiem, czy to jest jakiś filtr, czy co. Cała obudowa nie przyciąga magnesu, oczywiście. Tak to się prezentują wczorajsze moje skarby. Ale spójrzcie na to. Felga. Koło. W środku, zobaczcie, jest zrobiony wiatrak aluminiowy. Pod spodem jest silniczek i do tego kabel. Ktoś bardzo kreatywnie sobie zrobił. Spójrzcie. Ciekawa jestem, czy działa. Tutaj ma po naprawach, ale zastanawiam się, czy to działa. Zobaczymy, sprawdzimy. Już nie dzisiaj, ale ogólnie sprawdzimy. Ale to, kochani, nie wszystkie skarby, które wczoraj znalazłam. Spójrzcie na to. Tak się prezentują skarby wyrzucone do śmietnika, do zmieszanych. Waga. Lubelskie fabryki wag. W oryginalnym widzę, że jest opakowaniu. Działa. Piękna waga. Nie mogę się doczytać rocznika. Wiem, że waga jest do 10,5 kg. Lampa, nowiusieńka lampa LEDowa. Piękna. Była sobie w tej folijce. Tu udało mi się wyłapać to aluminium, dwa kabelki. To jest alarm. Cały z kablami wyjściowymi. Może się jeszcze komuś przyda. Spójrzcie tutaj. Inteligent, coś tam, coś tam. Taki komplet, co mam w ręku. Plus do tego to. Też było w folijce. Pięknie zapakowane. Nie wiem, czy to jest czujnik, czy co. Coś takiego. LED driver. Kolejna rzecz. Kratka wentylacyjna.
Piła. Piła na takie samoróbki. Zobaczcie. Ale stara, widać. Bardzo fajna. Co my tu mamy? Taka siatka z nożami. Noże bez końcówek. Zapewne końcówki były mosiężne, tak mi się wydaje. Część z tego przyciąga, część nie. Ale spójrzcie na to. Przecież to są bardzo wiekowe rzeczy. Patrzcie. Przepiękne rzeczy. Co tu jeszcze chciałam Wam pokazać? Niektóre właśnie mają opisy. Tu jest napisane, czekajcie, nie mogę złapać ostrości. Hugo Moser. Tylko że wszystkie są bez końcówek. Przepiękne noże. Coś napiszcie mi na ten temat, co z tym zrobić, bo szkoda mi tego na złom oddać. No i co dalej? Zobaczcie. Film. W środku jest film Aqua. Taka szpula jest w środku w oryginalnym pudełeczku. Mosiężne tutaj do zamków, tak? To jakaś podkładka, zobaczcie. To też jest mosiądz, już sprawdzałam. Mnóstwo narzędzi. Patrzcie, jaki stary śrubokręt. To też chyba już jest wiekowe. Mnóstwo narzędzi. Spójrzcie. Scyzoryk. Tu są jakieś takie właśnie scyzory, te nożyki, śrubokręty. Takie malutkie, drobniutkie. Takie coś i jeszcze coś takiego. Z takimi bolcami. Końcówka. Te śruby sobie zostawiam, bo nie wiadomo, kiedy się przydadzą. Żarówka. Tu są części, które nie przyciągają. Sprawdzę je później pilnikiem. Zobaczymy, co to jest. Oczywiście bezpiecznik. No i słuchajcie, takie coś. W środku jest jakieś szkło. Cała obudowa nie przyciąga. Jakieś cudo. Dwie taśmy, które się przydadzą do paczek na wysyłkę. Ale to nie wszystko. Spójrzcie na to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 7 podków znalazłam. Stare, piękne podkowy. Ktoś je nawet, słuchajcie, wyczyścił. Ta jest piękna. Wszystkie są zresztą piękne, różnych wielkości. Coś pięknego. Tu jakieś chyba hydrauliczne albo elektryczne rzeczy zapakowane. Też to wzięłam.
Sporo tego towaru jest, ale co najlepsze, już Wam pokazuję. Pokazywałam Wam wcześniej to, od czego jest. Odrestaurowane widać, a już Wam pokazuję od czego. Dokładnie od tego. Znalazłam ten piec. Tak, sama go wtachałam do auta wczoraj. To jest ta koza, tak? Żeliwna. Niestety to się nie otwiera. Chociaż może się otwiera, nie wiem. Ale ta część, zobaczcie, idealnie pasuje tutaj. Czyli ktoś miał zamiar to odbudować. Jeżeli wiecie, co z tym zrobić, to mi powiedzcie, czy to na złom wywieźć, czy się tego pozbyć właśnie na złom. Ale z drugiej strony może są pasjonaci takich rzeczy i może ktoś ode mnie to weźmie. Spójrzcie, piękny, stary, żeliwny piec, tak zwany koza. Już Wam pokazuję z tyłu, jak to wygląda. Tu jest coś, aha, już wiem. To jest odpływ do tego dymu, tak? Piękny jest, po prostu jest piękny. Bardzo ciężki, ale adrenalina zrobiła swoje i udało mi się go uratować. A co dalej zobaczymy. Także skarbów co niemiara. Ten akumulator też taki mały. Zapewne do jakiegoś skutera. Nie wiem. To jest dla mnie ciekawostka. Jakiś filtr chyba. No i to. Zobaczcie, jacy ludzie są kreatywni. I tak to się prezentuje. Rzeczy uratowane ze śmietnika. Jest tego sporo. To wiadro kiedyś w lesie znalazłam. Zobaczcie, jakie piękne jest. No, a oprócz tego jeszcze tyle złomu. Już po prostu złom, typowy złom. Bardzo dużo tego wszystkiego. No i te klucze. Piękne są te klucze. Niektóre widać, że naprawdę już wiekowe, jak ten. Tu dużo różnych właśnie tych cudeniek. Sporo tego. To też nie przyciąga. Czyli co? To jest nierdzewka, tak? Albo znal. Ech. Dużo tego.
Patrzcie, kolejny nóż. Końcówka noża z napisem Jern Bolase. Widzicie? Kurczę, żeby takie piękne rzeczy wyrzucać. O, następny, zobaczcie. Ten jaki piękny. Też jakiś napis jest. Zaraz zobaczymy, czy ja go przeczytam. Warszawa, Gerlach. Gerlach, Warszawa. No spójrzcie. Szkoda tych noży na złom. Bo tutaj są właśnie sygnowane. Tu też jest jakiś sygnowany. Roste. Kurczę, jakieś chyba też niemieckie, tak? Co to jest? A, tu jest taki zwykły nóż. To ja znam, bo nawet na działce takich mamy kilka. Sporo tego jest, naprawdę sporo tego. Tylko o co chodzi z tymi końcówkami, że one nie mają? O, ten jaki piękny stary nóż. Zobaczcie. Też Hugo Moser. Dużo jest tego. I tak to właśnie się przedstawia. Skarby. Tym razem znalezione, tak? Na śmietniku wyrzucone. Podkowy zostawiam oczywiście, bo znalezione, tak? Na szczęście. No piękne rzeczy, piękne rzeczy. Mam nadzieję, że część z tych rzeczy jeszcze się komuś przyda. Jakbyście coś chcieli, piszcie do mnie na maila, jak was coś interesuje, żeby dać tym rzeczom drugie życie. Pogoda się u mnie już poprawiła, także jutro zmykam do lasu i zobaczymy się zapewne z lasu niebawem. No i co? Tak to się przedstawia. Fajne, fajne. Piękne są te rzeczy. Ten piec naprawdę jest przepiękny. Dobrego popołudnia, kochani, wam życzę. A ja uciekam z działki, bo jest deszczowo dzisiaj. Mrzawka sobie tutaj płynie nam z nieba. I do zobaczenia niebawem z lasu. Pozdrawiam Was. Pa, pa.